Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Dzisiaj przetestujemy nową broń dla SED'a M134-GAV19b Hybrid. Taka nazwa broni. Dodatkowo uzbrojenie nowe dostaliśmy dla SED'a. Moduł na głowę Mercury. Wszystkie te nowe opancerzenia są w stylu Mercury. Cały zestaw daje dodatkowe premie, usuwa karę prędkości sprintu, czyli SED jest szybszy niż w podstawowych opancerzeniach. Dodatkowo tutaj wydłuża nam dystans ślizgu, także no sporo jest i dodatkowo jeszcze opóźnia wybuchy min. No dobra, przetestujemy SED'a na deathmatchu drużynowym. Akurat wylosowaliśmy tutaj mapę Street Wars, także zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. No faktycznie dłuższe są ślizgi niż w podstawowym sedzie. Tutaj możemy ze ślizgów załatwiać wrogów, jak chcemy. Broń zadaje 80 punktów obrażeń przy zasięgu 14,5. Znacznie szybciej się porusza ten set. Broń wyróżnia spośród innych szybkostrzelność, bo strzela z szybkością 770 punktów na minutę. Niestety ta broń szybciej się nagrzewa niż minigun. No broń szybciej strzela, to można zauważyć. Celność z biodra z tej broni to jest 87, czyli porównywalna do broni microgun. O, dostałem kulkę od snajpera, jak widzicie, pancerz może wytrzymać to. No powiem wam tak, jeżeli chcecie mieć szybszego seda, to ten pancerz jest o wiele lepszy, bo szybciej się chodzi. Znacznie szybciej odczuwam różnicę. Chcecie wślizgi robić, to ten pancerz jest lepszy. Oczywiście tracimy tutaj na wytrzymałości trochę seda, ale to nie zmienia faktu, że lepiej się gra nim. Tylko ta broń, no ta broń nie jest do końca taka fajna, bo i tak trzeba poczekać, aż się broń przyceluje, a nagrzewanie jej jest krótsze, więc się szybciej przegrzewa ta broń i później będziemy musieli czekać dłużej. Można sobie microgun wziąć tutaj zamiast tej broni, to i tak te statystyki się nam nie zmniejszą. Bardziej wziąłbym te opancerzenie Mercury na gry PvP. Zmiana broni jest dosyć szybka. Jak widzicie, przydaje się opóźnianie min.
Hełm dodatkowo też wykrywa miny. Jak widzicie, nowe opancerzenie SED'a jest znacznie lepsze niż te podstawowe. Jeżeli chodzi tutaj o ruchy postacią, SED jest szybszy, wygodniej się troszkę nim gra. No i strzelać też można. Oczywiście, jeżeli Wam się podoba ta seria, polecam zasubskrybować mój kanał i polajkować film. Trzymajcie się ciepło, cześć!